Dzisiaj ostatni turniej finałowy w piłce siatkowej gminy Puck. Razem wzięło udział w tych turniejach dziesięć drużyn. Drużyna z Gnieżdżewa zwyciężyła najwięcej, najwięcej razy, także tutaj ma szansę na pierwsze miejsce. W podsumowaniu oczywiście puchary dla trzech pierwszych drużyn, medale dla każdej, dla każdego uczestnika i drobne upominki. Rywalizacja bardzo zacięta, także uważam, że dziesięć drużyn to duża ilość drużyn, jeżeli chodzi o, o gminę Puck. Także fajna forma zabawy i spędzania wolnego czasu. Też y, turniej piłki siatkowej oczywiście liczy się do punktacji y, Ligi Gminnej, sportowej, y, także jest kilkanaście różnych dyscyplin, także piłka siatkowa jest brana pod uwagę do tej naszej ligi sportowej.
Powiedzmy dzisiaj o tych najlepszych.
Najlepsi, jeszcze turniej trwa, ale prawdopodobnie pierwsze miejsce zajmie Gnieżdżewo, drugie miejsce Łebcz, trzecie Strzelno, także trzy drużyny, które już od kilku lat wiodą prym u nas w gminie i startują także w innych, innych turniejach w piłce siatkowej. Także zapraszamy inne zespoły, żeby wzięły udział w tym turnieju. Sześć osób uważam, że z każdej miejscowości można znaleźć i naprawdę powinni nawet wziąć udział. Grają na różnych treningach, spotykają się na salach gimnastycznych, także nie ma się czego bać, po prostu można wziąć udział w tym turnieju i po prostu spotkać się i spędzić czas na sportowo.
Powiedzmy już na koniec, ile to kosztuje i co można za to otrzymać.
Kosztuje, no nic nie kosztuje, oczywiście gmina Puck to wszystko organizuje, dokładnie Ośrodek Kultury, Sportu i Turystyki w gminie Puck, także tylko liczy się sam udział, każdy otrzymuje medal, czyli, czyli pamiątka, drobne upominki rzeczowe, jeszcze pierwsze trzy drużyny otrzymują puchary, czyli naprawdę świetna pamiątka i oczywiście po to to jest, żeby następ-, w następnych latach także te drużyny brały udział w jeszcze większej ilości niż teraz w tych turniejach.